Sebastianie, objąłeś przed rundą wiosenną funkcję kapitana. Powiedz, czy to dodatkowa odpowiedzialność?
Ja myślę, że kapitanem generalnie jest każdy z nas, bo mówię, my tworzymy zespół i tak naprawdę jest tylko taka rola, że ja wychodzę w opasce, a tak naprawdę gdzieś tam każdy ma zdanie w tym zespole i każdy odpowiada za ten zespół i mówię, jesteśmy jednością, a zmieniło się tylko to, że ja akurat będę wyprowadzał ten zespół, jeżeli będę grał i mówię, wiadomo, że to jest jakaś tam taka rola, że gdzieś tam jestem doświadczonym zawodnikiem i zespół mi tą rolę powierzył, ale tak jak mówię, każdy gdzieś tam jest pełnoprawnym zawodnikiem tego zespołu i decyduje o losach drużyny.
Dawno nie widzieliśmy z boku tak ciężkiej, intensywnej pracy przed rundą wiosenną. Czy z waszej strony też tak to wyglądało, że rzeczywiście te przygotowania były niezwykle intensywne?
No na pewno były ciężkie. Każde przygotowania te zimowe są po pierwsze długie, a po drugie ciężkie, bo tak naprawdę buduje się gdzieś tam to przygotowanie fizyczne i siłowe na cały rok. Więc mówię, tutaj troszeczkę w żargonie takim sportowym żelastwa musieliśmy gdzieś tam przenieść i to zrobiliśmy. I czekamy na tą weryfikację, czyli na ten pierwszy mecz ligowy. W sparingach było i dobrze, i źle, ale mówię, weryfikuje tak naprawdę nas boisko i mecze ligowe, bo wtedy tak naprawdę zacznie się poważna piłka.
Na pewno można powiedzieć, że ta runda jesienna była taka w kratkę, brakowało takich serii zwycięstw z rzędu, ale też patrząc na twoją indywidualną postawę, nie wiem, czy może z góry tak to wygląda, ale widać, że chyba coraz lepiej się czujesz w tym zespole, że wiosną możesz dać więcej, bo w tych zimowych sparingach wyglądało to dużo lepiej.
No ja powiem tak, no jestem bardzo wymagającą osobą, przynajmniej od siebie. Wiem, co robię źle, wiem, co gdzieś tam robię lepiej i mówię, cały czas staram się ciężko trenować i robić jakieś postępy, bo uważam, że nawet w tym wieku, w którym jestem, mogę gdzieś tam nawet od tych młodych chłopaków coś się nauczyć i to próbuję. Tak jak mówię, w każdym klubie, w którym przychodziłem, te pierwsze pół roku było gdzieś tam ciutkę słabsze od tego drugiego i taką mam nadzieję, że teraz będzie, bo mówię, bo każdy mecz dla nas jest ważny i wiem, że gram na takiej pozycji, w której gdzieś jak ja będę się prezentował dobrze bądź bardzo dobrze, to zespół też będzie wyglądał lepiej, bo będziemy tworzyli więcej sytuacji i to bym chciał gdzieś tam przenieść na boisko i robić w jak największym procencie, można powiedzieć, i myślę, że wtedy będzie nam się lepiej grało.
Przesunięty zostałeś też trochę bardziej do przodu, podwieszony za napastnika. Lepiej ci się gra na tej pozycji?
<laughs> No, tak naprawdę grałem na wszystkich pozycjach w środku pomocy i tu w tym klubie, i w innych klubach, więc to nie jest dla mnie jakiś tam większy problem. Wiadomo, że fakt gry na pozycji numer 10, czyli pod napastnikiem, wiąże się z tym, że potrzeba tych bramek, których ja akurat nie strzeliłem w tej rundzie za dużo i mówię, też bym chciał strzelić kilka bramek, żeby podkreślić swoją obecność i mówię, i ta pozycja wiąże się też z tym, choć mówię, ja od siebie wymagam sporo podań otwierających, bo mówię, bo tak gdzieś tam całe życie takie podania preferowałem i chcę dalej, bo mi to sprawia przyjemność i mam nadzieję, że to będzie mi wychodziło w tym sezonie, bo wtedy koledzy będą mieli szansę na strzelanie bramek bądź dogrywanie do innych ofensywnych zawodników i mam nadzieję, że to się będzie gdzieś tam sprawdzało w meczach ligowych.
Na razie jest ex aequo z Dawidem Ryndakiem w asystach, po 7 bodajże, po rundzie jesiennej. Czy gdzieś macie taką wewnętrzną klasyfikację właśnie, kto więcej tych asyst w sezonie da?
Nie, śmialiśmy się, że jesteśmy sąsiadami i tak akurat się ułożyło. Ja o tyle mam troszkę łatwiej moim zdaniem, bo wykonuję rzuty wolne i trochę tych bramek też wpadło z rzutów wolnych. Dawid akurat te asysty miał z gry, więc tak naprawdę myślę, że on przeważa w tym momencie, bo to są trudniejsze zagrania czy podania i ja się tylko cieszę, że mówię, że są tacy zawodnicy, po jakichś jego zagraniach są bramki, bądź mówię, sytuacje do strzelenia bramek.
Jeszcze zapytam na koniec, bo wspomniałeś o stałych fragmentach gry i chyba to trzeba też przyznać, że w zimę poprawił się ten element gry. Sam miałeś kilka asyst po właśnie dośrodkowaniach czy rzutu wolnego, czy z rożnego.
No to jest bardzo ważny element. Nie zawsze jest dzień, że wszystkie wolne wychodzą, więc dlatego dobrze, że mamy kilku zawodników, którzy to będą robili, bądź mówię, trener zadecyduje, kto to będzie robił przed meczem, ale to jest ważny element, ponieważ wiele meczy nie będzie ładnych, a z tego elementu gry można zdobyć bramkę i wtedy się całkiem inaczej gra, bo mówię, prowadząc 1-0 z tego fragmentu, tak naprawdę zespół musi się otworzyć i wtedy dla nas jest też więcej miejsca, a mówię, a mecze wyjazdowe też będą trudne o tyle, że początek będzie w takich, a nie innych warunkach, podejrzewam, będą grząskie boiska, będzie więcej walki i przypadku niż pięknej gry, więc te stałe fragmenty będą dla nas, uważam, ważne i jeżeli będziemy je dobrze wykonywali, to zawodnicy wchodzący będą mogli strzelać bramki, a wiadomo, no po to gramy, żeby strzelać bramki i łapać jak największą liczbę punktów.